Dzień dobry. Niektórzy głupio wątpią w spiskową formę dziejów. Tymczasem to, że można mówić o zbrodniach komunizmu i o potworach typu Lenin i Stalin bez ogródek jako zbrodniarzach wynika tylko z tego, że komunizm przegrał. W czasie mojej młodości, gdy komunizm był silny, ogłupione przez uniwersytecką naukę i propagandę masy, wierzyły święcie, że pierwszy sekretarz jest bardziej święty niż papież, Lenin ważniejszy niż Jezus, a komunizm to najlepszy ustrój na świecie. Ja to pamiętam z mojego dzieciństwa i gdy byłem nastolatkiem. Dlatego tylko, że w Europie komunizm upadł, można na niego pluć. W Chinach i Korei Północnej ciągle Mao i sekretarz Kim to bogowie ważniejsi niż Jezus. W Polsce dzisiaj rządzi dzięki opanowaniu szkolnictwa i środków masowego przekazu katolicyzm i Watykan. Dlatego tylko wymazano ze świadomości Polaków klątwy rzucone przez Kościół i Watykan na naród polski i na najwybitniejszych władców Polan. Oprócz nigdy nie zdjętych klątw na naród polski, Watykan przeklął Bolesława Śmiałego, zwanego też Szczodrym, Krzywoustego, Kazimierza Wielkiego i Jagiełłę, czterech najwybitniejszych władców Polski. A groźba klątwy i wyprawy krzyżowej przeciw Zygmuntowi Staremu ochroniła Prusy przed włączeniem do Polski po przegranej wojnie Krzyżaków z Polską. Klątwy rzucone na Bolesława Śmiałego i Krzywoustego doprowadziły do zniknięcia naszego państwa z mapy i pierwszego rozbioru Polski, gdzie Watykan wymusił na Krzywoustym podział Polski na małe księstwa i włączenie tych księstw, tak zwanych dzielnic, do Rzeszy Niemieckiej, niemieckiego Cesarstwa Rzymskiego. Klątwa rzucona na, na, na Jagiełłę i naród polski za zwycięstwo pod Grunwaldem uratowała Krzyżaków i zakon inflancki przed włączeniem do Polski. Pod Grunwaldem poległo całe rycerstwo obu zakonów, Krzyżaków i kawalerów mieczowych.
Malborka bronił jeden rycerz i garść knechtów. Krzyżacka twierdza stolica była pusta i bezbronna. Wtedy to właśnie nuncjusz papieski doręczył Jagielle klątwę na niego, jak też na naród polski i litewski. Ponadto nuncjusz zagroził, że jeśli Jagiełło zajmie Malbork, stolicę zbrojnego ramienia Watykanu na wschodzie, to on, papież, zorganizuje wyprawę krzyżową przeciw Polsce. Jagiełło się przestraszył i przez trzy miesiące obozował pod Grunwaldem, co pozwoliło Watykanowi na ponowne zorganizowanie obrony twierdzy Malbork. Kościół katolicki w Polsce zawsze reprezentował wrogie niepodległej Polsce mocarstwo, Watykan. Żeby zatrzeć szkodliwą rolę katolicyzmu dla Polaków, Kościół opanował szkolnictwo i wymazał ze świadomości narodu wcześniejszą jego historię. Nędzne katolickie państwo Piastów przedstawia się jako początki narodu. Tymczasem o wcześniejszym imperium Polan, pierwszej potędze europejskiej, nic nie słychać w ogłupionym narodzie. Nikt nie wie, dlaczego Polacy nazywają się panami. Kto wie? Tak jak nikt nie wie, że zakon krzyżacki, zbrojne ramię Watykanu na wschodzie, miał za zadanie główne fizyczne zlikwidowanie państwa polskiego, zgermanizowanie i włączenie Polaków do Rzeszy Niemieckiej na rozkaz Watykanu. Według najstarszych kronik katolickich, jak biskupa Kadłubka, Gala Anonima, Długosza i innych, etniczna nazwa Polan to Lechici. Od Lechitów do dziś Lachami nazywają nas Litwini, Persowie, Turcy, Węgrzy, Ukraińcy i Rosjanie. Słowo Lechici wywodzi się ze słowiańskich runów i indyjskiego sanskrytu. Lechi znaczy król lub królewski. Do sanskryckiego wyrazu lechi dodano słowiańską końcówkę ci, oznaczającą kiedyś pasterza. I tak powstała etniczna nazwa Lechici. W Biblii nasz kraj nazywany jest Lechi.
Od wyrazu Lechi powstały we wszystkich językach słowiańskich przymiotniki królewskie. Lechina, Rechina, Regina. Lechi to napisy, jakie są w kurhanach królów na terenach Polski i Ukrainy. Słowianami nazwali nas Franko-Germanowie. Grecy nazywali Słowian Scytami, a nas Polan Scytami królewskimi. Nasi przodkowie Polanie sami siebie nazywali królami pasterzami, czyli lachami od wyrazu lechi lub panami. Mitycznym królem Lechi był Bóg lub półbóg, nazywany przez jednych Scytów Pan, a przez innych Scytów Lechi. Panowie Lechici, czyli królowie pasterze, wierzyli, że sami są potomkami tego Boga i dlatego są równymi między sobą królami, a panami dla reszty świata. Do dziś grzecznościowa forma pomiędzy Polakami jest pan. Jest to forma unikalna wśród narodów świata. Żaden inny naród nie używa formy pan do tytułowania się wzajemnego. Żeby być panem władcą dla głupszych, trzeba przestrzegać mądrych praw. Religią słowiańskich Celtów pasterzy, panów antycznego świata, były prawa do dziś zapisane w Starym Testamencie, połączone z wiedzą zawartą w Kabale, o czym zrobiłem całą serię filmów. Religią naszych przodków była wiedza i chrześcijaństwo gnostyckie, a Polanie władali wtedy całą, bez wyjątku, słowiańszczyzną. Kościół katolicki spalił wszystkie spisane runami Polan dokumenty świadczące o potędze i historii Polski. Ci jednak, którzy dostarczyli nam Biblię, a Żydom cyfrowy kod Biblii i Kabały, dostarczyli też cyfrowy kod do tłumaczenia słowiańskich runów, który ocalili Rosjanie. I ja zrobię o tym osobny film. Dzięki cyfrowemu kodowi runów bardzo łatwo jest ustalić, jak naszych przodków, Lachów, czyli panów, króli, pasterzy, nazywały różne nacje w różnych okresach.
W starożytnym Egipcie Lachów nazywano Hyksosami, bo Hyk w języku świętym znaczy pan, król, czyli Lechi. Natomiast sos znaczy w mowie potocznej pasterza. Z połączeniu wyrazu hyk i sos powstała egipska nazwa Lachów Hyksos. O tym, jak Lachy, czyli Hyksosi, podbili Egipt, zrobiłem wcześniej film i nie będę więcej wracał do tego epizodu historii Lachów. Grecy wszystkich Słowian nazywali Scytami. Natomiast Lachów nazywano Scytami królewskimi, bo Lachy panowały na obszarach całej Scytii. Kroniki perskie wspominają, że kiedy Aleksander Macedoński podbił Lechistan, czyli Scytów królewskich, zabił króla Lechi i wziął w posiadanie Lechię poprzez małżeństwo z żoną zabitego króla. Koronował się na króla Lachów i włożył lechicką koronę przodka wszystkich polskich panów, boga płodności, Pana. Od tego momentu niektóre monety bite w Imperium Macedońskim przedstawiały Aleksandra w koronie z pańskimi rogami. Aleksander przywdział koronę lechicką lechickich panów, pomimo że sam w Macedonii, w Dodonie, czcił wcześniej Amena, czyli Boga Najwyższego. Od tej lechickiej pańskiej korony Aleksander do dziś znany jest wśród narodów Azji jako Aleksander Rogaty lub Aleksander z rogami. Dopiero jako król Lachów, mając do dyspozycji wszystkie ludy słowiańskie, Aleksander uderzył na Persów i podbił cały świat. Dzięki znajomości nazewnictwa można tworzyć najdawniejsze dzieje Lachów. Persowie piszą w swoich kronikach, że Sumerowie nazywani przez innych Sarmatami zgłaszali pretensje do tronu Lechistanu, do którego podobno mieli prawa rodowe. Tuż przed tym, jak Medowie z Persami podbili świat, Sumerowie całym narodem wybrali się na Lechistan i podbili południe Scytii. Od Sumerów, po grecku Kimerów, pozostała po dziś nazwa Krymu i wałów krymskich, kimeryjskich po grecku.
Lechisten w odwecie uderzył na Sumerów i zajął całą Azję, a w Palestynie zbudował miasto nazywane Lehistanem. To miasto Grecy nazwali Scytopolis i było to sławne miasto w Palestynie w Cele Syrii. O zmagania Lechów, czyli panów, królów, pasterzy, nazywanych przez Greków Scytami królewskimi, tak donosi Herodot w pierwszej księdze dziejów. Med już w spotkaniu zwyciężył był Asyryjczyków i zaczął Ninos oblegać. Kiedy nadciągnęło przeciw niemu wielkie wojsko Scytów, których prowadził król scytyjski Madyas, syn Prototeasa. Ci wpadli do, do Azji, ścigając uciekających Sumerów, których wypędzili z Europy i tak przybyli aż do kraju medyjskiego. Tam spotkali się Medowie ze Scytami. Zostali pokonani w bitwie i pozbawieni swojej hegemonii. Scytowie zaś rozproszyli się po całej Azji. Stąd pociągnęli na Egipt. A kiedy przybyli do Celesyrii, wyszedł przeciw nim Pasamatych, król Egiptu, i nakłonił darami i prośbami, żeby się dalej nie posuwali. Oni więc cofnęli się z powrotem. Blisko dwadzieścia osiem lat panowali Scytowie nad Azją i pustoszyli wszystko z butą i lekceważeniem. Nie dość bowiem, że od każdego ludu ściągali nałożony nań haracz, jeszcze rabowali, co kto posiadał, krążąc dokoła po kraju. Większość z nich w końcu wymordowali Hyarkes i Medowie, zaprosiwszy ich na ucztę i spoiwszy. W ten sposób odzyskali Medowie z powrotem hegemonię i zawładnęli ludami, które przedtem mieli w swojej mocy. Mało osób zdaje sobie sprawę, że Jezus, nazywany też Chrystusem, w Nowym Testamencie zmienił cały dekalog, na który powołują się chrześcijanie i wszystkie trzysta sześćdziesiąt przykazań Bożych, które w Starym Testamencie dał ludziom Bóg jako drogowskazy do życia rozumnego.
Jakie ma to znaczenie dla historii Polski? Otóż przestrzeganie dobrych praw i nakazów prowadzi do życia rozumnego, dobrej gospodarki, szczęśliwych rodzin i potężnego państwa, prawda? Przestrzeganie praw danych przez złych czy obłąkanych przywódców prowadzi zawsze do głupoty, rozpadu gospodarki, rodziny, nędzy i zgnilizny moralnej, a ponadto do upadku i ruiny państwa. Zgadza się? Dla potęgi państwa najważniejsze jest, czy przy władzy jest grupa przestrzegająca praw rozumnych czy debilnych. Polska chrześcijańska to zmagania trzech wyznań: katolików, protestantów i Żydów. Polska Piastów to Polska katolicka, kraj mały, rozdrobniony na walczące z sobą księstwa i po usunięciu Bolesława Śmiałego nie posiadający nawet korony i będący w lennej poddańczej zależności od Cesarstwa Niemieckiego. Polska Jagiellonów to największa potęga europejska. Jeśli chodzi o zdobyty obszar i liczbę ludności, to Polska była na drugim miejscu w Europie za Rosją, a kraj rozciągał się od Morza Czarnego do Bałtyckiego. Jeśli chodzi o potęgę gospodarczą, z której wynika bezpośrednio potęga militarna, byliśmy za Jagiellonów na absolutnie pierwszym miejscu w Europie. Polska Jagiellonów to kraj wprawdzie katolicki, ale osiemdziesiąt procent Sejmu to protestanci i potężna Rada Żydowska, która rządziła miastami. Rządzili więc Polską Żydzi i protestanci. Żydzi, jak wiemy, przestrzegają praw Starego Testamentu, a Jezusa mają za szaleńca. Podobnie jest z protestantami. Zachowali oni wprawdzie Jezusa jako swego Boga, ale nie przestrzegają żadnego z Jezusowych praw z Nowego Testamentu, a w życiu kierują się wyłącznie prawami Starego Testamentu i są praktycznie jak Żydzi, tylko że za Boga mają Jezusa, a nie Jahwe. Poza tym nie ma różnicy. Dlatego protest-, protestanci są tak bogaci jak Żydzi i nie istnieją na naszej planecie biedne państwa protestanckie. A jest cała masa bardzo biednych państw katolickich.
Polska elekcyjna to Polska katolicka, gdzie Watykan, sterując katolicką większością, wyczyścił z państwowych urzędów inowierców, a w roku tysiąc siedemset drugim wyrzucił z polskiego Sejmu ostatniego protestanta. Później ten w stu procentach katolicki Sejm, podpuszczony przez Watykan i cały katolicki Kościół polski, uparł się, że Polakom nie jest potrzebne własne państwo. Katolicy więc na sejmach stwierdzili, że oni za Boga Jezusa Najukochańszego nie dadzą pieniędzy na polską armię, bo im Polska niepotrzebna. A później bez żenady i z wielką dumą podpisali trzy kolejne rozbiory tego prawie największego europejskiego państwa. Katolicy dziś nie znają Nowego Testamentu. Katolicy czasów wolnej elekcji kierowali się ściśle prawami i nakazami Jezusa z Nowego Testamentu. Szkoły opanowali jezuici, którzy dzieciom od młodości rózgą w gołe tyłki wbijali nauki Jezusa z Ewangelii. Dla katolików tylko Jezus jest Bogiem i to te Jezusowe nauki były przyczyną upadku Polski. I jedynym powodem, dla którego katolicki Sejm z miłości do wroga rozwiązał państwo polskie i oddał Polaków w ręce zaborców.